O trudnej drodze, jaką musiała przejść po zakończeniu kariery między innymi, opowiada doskonale wam znana pięściarka i była pięściarka, kickbokserka <laughs> Iwona Guzowska, mistrzyni świata. Myślisz o sobie jeszcze jako mistrzyni świata?
Nie, tamtej, tamtej dziewczyny już nie ma. To jest wspaniałe.
Już nie ma. Ale dzieciństwo, jakbyśmy mieli e, patrzeć na, na twoje dzieciństwo, to ono też nie było różowe, jak i u Agaty.
Hmm.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka T V N kropka P L.
No nie było, no nie było. Natomiast każdy z nas dostaje jakąś swoją lekcję życiową, porcję może tych lekcji.
No.
I w zależności od tego, co z nimi zrobimy, tak wy- będzie wyglądało nasze życie. Jeżeli w pewnym momencie nie zorientujemy się, że bez względu na historię, to moja odpowiedzialność jest, żeby zaopiekować się sobą, porobić porządki w głowie, w sercu, w swoim życiu, to lepiej nie będzie. I albo zostaniemy wtedy w przeszłości, w tych trudnych zdarzeniach i będziemy się w tym taplać i to będzie cały czas nas obciążało, albo wyciągniemy z nich to, co jest najcenniejsze i pójdziemy dalej.
No ale, nikt, ale jeżeli cię nikt tego w dzieciństwie nie nauczył, albo zaznałaś krzywd w dzieciństwie, albo bólu, albo prześladowania, no to skąd masz wiedzieć, jak sobie ze sobą poradzić, jak siebie przytulić?
Mhm. Ja miałam bardzo duże szczęście, po prostu dostałam to w pakiecie startowym. Ja zawsze wiedziałam, że to jest moja odpowiedzialność, że roztrząsanie pewnych rzeczy niczego w moim życiu nie polepszy, więc robiłam to, co mogłam, to, co umiałam, to, co wiedziałam na dany, na, na dany moment, najlepiej jak mogłam.
Mhm.
Natomiast dzisiaj naprawdę ludzie mają możliwość otrzymania wsparcia. To nie są lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte ubiegłego stulecia. Teraz jest naprawdę bardzo szeroko zakrojona możliwość uzyskania pomocy, terapii, tego wewnętrznego rozwoju swojej własnej świadomości.
Terapii.
I to jest klucz.
Mhm. Iwonko, na to pierwsze pytanie, kiedy Ewa ciebie zapytała, czy jeszcze czujesz się mistrzynią, bardzo szybko, bez zastanowienia odpowiedziałaś, tamtej dziewczyny już nie ma.
Nie ma.
Kiedy powiedziałaś teraz o swoim dzieciństwie, to nie powiedziałaś tej frazy, ale ona też wybrzmiała, że tamtej dziewczyny z dzieciństwa już nie ma. Jaką ty cenę zapłaciłaś za swoją karierę, za trudne dzieciństwo, za swoją ogromnie dynamiczną karierę, za swoje wielkie sukcesy? Kiedy zawiesiłaś rękawicę na kołku i powiedziałaś, wracam do normalnego życia. Jaką cenę przyszło ci za to zapłacić?
Adekwatną, najlepszą, sprawiedliwą. Bo y, dzięki tym trudnym doświadczeniom, dzięki temu, że naprawdę dawałam sobie w kość i byłam super katem dla siebie w sporcie, no bo ciągle musiałam sama sobie udowodnić to, że ja w ogóle zasługuję na to, żeby tu żyć, żeby W ogóle dostać jakikolwiek odrobinkę szacunku, ale sama sobie musiałam to dać. Więc ta cena była absolutnie warta do zapłacenia, żebym dzisiaj była tu, gdzie jestem, takim człowiekiem, jakim jestem, żebym mogła robić to, co robię dzisiaj dla innych. I to jest w ogóle wspaniałe. To każde zdarzenie w moim życiu,
Ale chcesz mi powiedzieć, że depresję nazywasz wspaniałym doświadczeniem?
ono było bardzo trudne. Każde trudne doświadczenie powoduje, że czujemy się fatalnie, że spadamy na dno piekła swojego własnego. Ale jak już jesteś na, pie- na, dnie, na dnie swojego piekła, to przejdź przez nie z uśmiechem i z ufnością. Tego się nauczyłam. To jest bardzo trudne. I kiedy o tym teraz mówię, mogłoby się wydawać, że co ta Iwona bredzi? Ona chyba naprawdę dostała nieźle po głowie.
No.
Natomiast nie da się oszukać pewnych rzeczy. Siedzę tu przed wami i kogo widzicie?
Uśmiechniętą, spełnioną kobietę.
Tak.
Jestem w sobie, jestem spokojna, jestem ze wszystkim pogodzona i nigdy w lepszym miejscu swojego życia nie byłam, jak jestem teraz.
A przychodzą do ciebie czasami sportowcy po pomoc, bo ty dzisiaj się zajmujesz pomocą osobom w trudnych momentach życiowych.
Tak.
Zdarzyło ci się, że przychodzili do ciebie sportowcy, wiedząc, że mają do czynienia ze byłą, z byłą sportsmenką?
Tak, przychodzą sportowcy, przychodzą ludzie z dużego biznesu, którzy spadli z tak zwanego wysokiego konia i to jest ich wyobrażenie o tym, że teraz to ja już jestem nikim. I to, co jest najwspanialsze, przychodzi do mnie taki człowiek i mówi, opowiada swoją historię i mówi, bo ja teraz jestem nikim. I ja mówię, jak wspaniale cię poznać, cześć, też jestem nikim. I oni wtedy robią takie oczy.
Iwonka, przepraszam ci przerwę, ale wrócę na moment do tego reportażu o Agacie Wróbel.
No tak.
Wiesz, bo tam dochodzi ogromna drama, ogromny dramat fizyczny, także finansowy. Wiesz, jak takiego człowieka, byłego sportowca, a ich jest bardzo wielu, kiedy wiesz, żyją bardzo, bardzo dynamicznie, bardzo szybko, bardzo emocjonalnie, mają oklaski sponsorów, prawda?
Mają oklaski, mają splendor. No.
I jednego dnia się to wszystko kończy, dochodzą do tego ogromne problemy zdrowotne. Jak można dzisiaj takiemu człowiekowi pomóc i spowodować, żeby on jeszcze kiedykolwiek się uśmiechnął i powiedział, moje życie jest okej.
Przede wszystkim trzeba zmienić nastawienie. Im dłużej żyjemy zakotwiczeni w naszych wyobrażeniach, tym, że byłem kimś albo jestem kimś i teraz co, mam być zwykłym człowiekiem? Tak, bądź zwykłym człowiekiem, bo bycie człowiekiem to jest najpiękniejsze, co może być dla nas. Cieszyć się drobiazgami. Zdrowie nie psuje się z dnia na dzień od tak. To jest nasza ciężka w cudzysłowie praca, że tracimy zdrowie, że nabywamy kontuzji. Więc zmiana tej optyki z szukania na zewnątrz winnych, odpowiedzialnych, na to, żeby spojrzeć na siebie i odkryć w sobie swój potencjał i znaleźć ten spokój tam, gdzie on naprawdę jest, to to jest klucz. To jest bardzo trudne, chociaż wydaje się, jak mówię o tym, że to jest super łatwe.
Ponieważ mamy bardzo mocno zakorzenione takie mm, przekonania, że y, jeśli byłam mistrzynią świata, czy byłem mistrzem olimpijskim, no to teraz jak ja mam żyć? Przecież to jest obciach, to jest wstyd jechać tramwajem. Dlaczego? To jest wszystko w naszej głowie. Jeżeli tam zrobimy porządek, to jest proces, ale to jest jak najbardziej możliwe. Więc zmiana optyki, z patrzenia na zewnątrz, żeby dostrzegać to, że samo życie w sobie jest największą wartością.
Ja musiałam przeżyć wiele, wiele lat, żeby się dowiedzieć, że źle oddycham i że oddech jest mi potrzebny do życia.
Tak.
E, nabieramy go ze dwadzieścia tysięcy razy dziennie, a tak go sobie lekceważymy. A kto tobie powiedział, że trzeba dobrze oddychać, żeby żyć? Bo ty teraz leczysz oddechem.
Moje ciało mi, <laughs> moje ciało mi to powiedziało. Każdy sportowiec ma kontakt ze swoim ciałem. To, co jest jednym z takich moich talentów, to to, że ja zawsze miałam bardzo mocno takie otwarte wewnętrzne uszy na to, co się dzieje ze mną i z moim ciałem. Moje ciało mnie bardzo pięknie prowadziło i mnie uczyło. Oczywiście do tego doszli niezwykli ludzie, których, których spotykałam na swojej drodze, między innymi Dalaj Lama czternasty, gdzie cała ta filozofia właśnie spojrzenia na siebie jak na źródło wszystkiego, co jest w twoim życiu. Tego, co najlepsze i tego, co najtrudniejsze. I to robi robotę, ale rzeczywiście przywrócenie swojej uważności do oddechu, do ciała, do spokoju, to jest bardzo kluczowy element w tej drodze do takiego uzdrowienia. Bo mm, paradoksem jest to, że możesz osiągać niebotyczne sukcesy, zarabiać gigantyczne pieniądze, a i tak w środku czujesz pustkę. I ja właśnie często z takimi ludźmi pracuję.
Mhm.
Mam wszystko, ale jednocześnie mam wrażenie, że nie mam niczego. Bo nie zauważyłeś jednej rzeczy, że masz już wszystko, czego potrzebujesz, masz siebie, że ty jesteś wartością ponad wszystko. I twoje bijące serce jest źródłem tego, co w tobie jest najcenniejsze i najmądrzejsze. I tyle.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.